Ktoś dziś zdejmie maskę, a prawda padnie w rozmowie. Sprawdź, co naprawdę wyjdzie na jaw. To dzień, w którym opadają iluzje, a prawda chce zostać wypowiedziana na głos. Maski odwrócone pokazują moment demaskacji. Dziś trudno będzie coś ukryć, udawać lub grać rolę. Możesz zobaczyć czyjeś prawdziwe intencje albo sama poczuć potrzebę bycia wreszcie autentyczną. To także znak, że kłamstwo, niedopowiedzenie lub granie pod kogoś przestaje mieć sens. Ptaki wnoszą ruch, rozmowy, myśli, wiadomości. Umysł jest dziś aktywny. Możesz dużo mówić albo intensywnie analizować. To karta dialogu, ale też nerwowości. Słowa mogą padać szybko, czasem zbyt szybko. Pies równoważy całość, symbol lojalności, szczerości i prawdziwego wsparcia. Wśród wielu głosów i emocji pojawia się ktoś, komu naprawdę można zaufać. Albo ty sama dziś zachowujesz się jak pies, wiernie, uczciwie, bez masek. Wspólne przesłanie dnia. To energia szczerej rozmowy, która może oczyścić atmosferę. Prawda wychodzi na jaw, być może w rozmowie z kimś bliskim lub zaufanym. Dzień sprzyja wyjaśnieniom, ale tylko wtedy, gdy mówisz z serca, a nie z lęku. Uwaga! Jeśli coś było ukrywane, dziś może zostać ujawnione. Jeśli coś było tylko w głowie, dziś zostanie wypowiedziane. Hasło dnia. Nie muszę już nic udawać. Prawda i lojalność są moją siłą.